Bardzo niebezpieczna rzecz to jest ta, która wiąże się z hejtem, tak, że mówi, powiedzmy, mamy jakiś fake news, a ktoś od razu hejtuje, mówi, a słuchajcie, wy jesteście tacy smaci owacy. Ale hejt też personalny, face to face, jakby peer to peer, osoba do osoby. To jest też bardzo niefajne, no bo nie znasz mnie, dlaczego mnie krytykujesz, dlaczego opisuję, że jestem taki śmaki owaki, skoro w ogóle nawet żeśmy się w życiu na oczy nie widzieli, tak? Oczywiście mówimy tutaj, a to się odnosi do świata biznesu, do świata polityki i tak dalej. Natomiast bardzo istotne jest to, żeby temu przeciwdziałać, tak? Wiem, że hejt generalnie w sieci, w socialu potrafi doprowadzić do wielkich tragedii, tak? Do wielkich tragedii i absolutnie temu się trzeba przeciwstawiać, absolutnie trzeba szukać rozwiązań, nawet właśnie takich systemowych, żeby tego nie było, tak? Żeby chronić nas wszystkich, ludzi, którzy tam funkcjonują. To jest trochę tak, jak wynaleźliśmy kiedyś samochód, tak? Gdyby nie było jakiegoś prawa o ruchu drogowym, tak? No to też byśmy dzisiaj jeździli po trzysta na godzinę po, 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 po najmniejszych uliczkach, byśmy, <laughs> a bo mogę, tak? No bo nie ma ograniczeń. Czasami po prostu musimy się samokontrolować nawet przez te zakazy i nakazy, bo inaczej po prostu um, pójdzie to w tak fatalną stronę i tak złą stronę, że no, ja dzisiaj jadę trzysta na godzinę, tak? Jak ktoś ostatnio, yy, ostatnio widziałem taką, już nie pamiętam, gdzie to reklama też związana z samochodami, tak? Nie jedź za szybko, tak? Bo osoba, na którą wpadniesz, może być twoim dzieckiem. I to jest, to jest, musimy mówić obrazami, musimy ludziom opowiadać historię, tak? O konsekwencjach, tak? Ty dzisiaj hejtujesz, ale jutro ciebie ktoś może zhejtować. A proszę mi uwierzyć, że ludzie, yy, każdy z nas reaguje, tak? Ja też biorę rzeczy bardzo personalnie, mimo by się wydawało, okej, rzecznik, duża organizacja, ale czasami jest tak, że są rzeczy, które bolą, naprawdę bolą. I, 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 i trzeba być bardzo odpornym, tak? A jeżeli ktoś jest mniej odporny, a jeżeli będzie nie jeden, nie dwa, tylko sto, to jak sobie z czymś takim radzić, tak? Nie wolno na to pozwalać, absolutnie nie wolno na to pozwalać. My musimy się kontrolować w tym, co mówimy, jak mówimy, musimy zachowywać się bardzo po przyjacielsku, nie tylko twarzą w twarz, ale też w sieci, tak? Bo sieć, social media zmieniła sposób, w jaki, do, do, do jaki chodzi do, do interakcji między nami, tak? Ale to, że dzisiaj jesteśmy w Warszawie, w Rzeszowie, a, a ktoś po drugiej stronie jest w Los Angeles, to nie znaczy, że po prostu tej drugiej osoby, co, ona jest gorsza? Nie lubimy jej, bo, bo, bo stoi za, bo stoi za, za komputerem. Nie wolno nam takich rzeczy robić. Ja jestem absolutnie zwolennikiem tych wszystkich kampanii antyhejtowych, bo nie wolno, nie wolno ludzi nienawidzić, tak? To jest bardzo, bardzo złe. Ludzi trzeba wspierać, ludzi trzeba pomagać, ludzi trzeba się uśmiechać, dla ludzi trzeba być dobrym, tak? Bo to, bo to jest fajne. Tak się buduje wartościowe, myślę, społeczeństwo. Ludzi, którzy się po prostu uśmiechają, lubią, przybijają sobie piątki, mówią, kurde, fajnie, tak? A jak nawet się coś komuś nie uda, powiedzieć, hej, każdemu się nie udało, hej, piątka, idziemy razem dalej. To są bardzo ważne rzeczy, tak? Dlatego mówię, dzisiaj doszliśmy do jakiegoś bardzo niefajnego miejsca, ale wierzę też w to, że tak jak właśnie mówiłem o tych samochodach, tak musimy się uregulować. Dzisiaj jeździmy pięćdziesiąt w miastach, a nie trzysta w miastach i być może tutaj trzeba zrobić to samo. Trzeba po prostu w jakiś sposób doprowadzić do systemowego ograniczenia, żeby po prostu ludzie nie nakręcali tej fali nienawiści versus drugi człowiek.